Cześć kochani, po raz kolejny spotykamy się w Stumble Guys i ja Was witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wspólne granie. No i oczywiście uprzedzam Was, e, chciałabym Was oczywiście uprzedzić, że w tym tygodniu pojawią się posty na społeczności zapraszające Was na wspólny turniej, także obserwujcie moją społeczność, moją tablicę. Mam nadzieję, że nie przegapicie, że będzie Was jak najwięcej i że sobie super razem zagramy. Ja dzisiejsze granie zaczynam od szczęśliwego kręcenia. Wielu z Was pytało mnie, czemu nie zmieniam skórek, więc teraz jeśli coś ciekawego będzie mi się losowało, to będę zmieniać. Jak na złość nie jest to skórka, tylko są to żetony Stumble, więc nie ma już więcej tutaj skórek do wyboru. Tak więc chyba zostawiam tą, co mam. Mam tutaj jeszcze jakieś nowości, lista znajomych. Dobra, mogę lecieć grać. Zobaczymy, czy coś się pojawiło ciekawego, nowego, czy jakieś nowe mapy, czy jakiekolwiek zmiany w grze, tak abym była przygotowana na turniej z Wami. Już też się nie mogę doczekać tego momentu. Ojejku, jak dawno nie było tej mapy. Jungle Roll, ja ją bardzo lubiłam. Mam nadzieję, że teraz nie spalę, słuchajcie, nie będzie klapy i że dobrze mi pójdzie z tą właśnie mapą. Zobaczcie, jakie fajne w ogóle ozdoby lecą u innych użytkowników. Te dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jak to fajnie wygląda. Nie wiem, czy to jest zależne od skórki, czy oni mają coś włączone. Dobra, tylko teraz, żebym nie dała klapy i tutaj nie spadła, bo niestety wielu użytkowników jest już dawno daleko przede mną. Będę starała się, słuchajcie, nie skusić. Dobra. O, już prawie myślałam, że nie doskoczę. Ale się udało. I teraz lecimy szybciutko tutaj przez ten mostek. Lecę tu, gdzie jest mniej ludzi. Dobra, teraz na kamyszki, żeby jak najmniej taplać się w błocie, bo to błoto niestety strasznie spowalnia. O nie, o nie, o nie, o nie, już jest kilka osób na mecie. Mam nadzieję, że i dla mnie znajdzie się miejsce. Jest, dobra, słuchajcie. Nie jest to jedno z pierwszych miejsc, tam byłam chyba koło dziesiątego miejsca, ale najważniejsze, że dostałam się do kolejnego etapu. <clears throat> Tak więc za chwileczkę losowanie kolejnej, e, kolejnej mapy. Dobra, szesnaście osób pozostało, no i oczywiście losowanie kolejnej mapy. No i teraz trzymajcie mocno kciuki, żeby było to coś fajnego. Uwaga, uwaga, losujemy, losujemy, losujemy.
Co tym razem? Oby nie żadna drużynówka, ja zawsze w tym samym momencie to powtarzam, ale jest to Laser Tracer, musimy unikać laserów. No nie jest to jakoś y, wybitnie łatwa plansza, ale też nie jest wybitnie trudna, więc będę się starała mimo wszystko nie zostać pokonaną tak, aby przejść do finału i razem z Wami się jeszcze świetnie bawić. Tutaj chyba trzeba na raz to przeskoczyć. Dobra, udało się. Ale teraz z tego co pamiętam będą szły z różnych stron te lasery, więc trzeba bardzo, ale to bardzo uważać. Dobra, przeskoczyłam. Jeszcze chyba tylko trzy osoby zostały do uratowania. O nie! Spaliłam się w ostatnim momencie. Och, jak to zawsze dosłownie tak mało zabraknie. No niestety mało zabrakło, bo tam chyba tylko jedno miejsce zostało. No ale trudno, nie poddaję się jak zawsze, tylko szybciutko losuję kolejne wejście. Kolejną rundę, którą ym, będę musiała przejść w pierwszej szesnastce, żeby dostać się dalej. Bardzo, bardzo chciałabym się znaleźć w finale Icy Heights. No nie jest to zbyt łatwa runda, no ale będę próbowała za wszelką cenę się tutaj dostać gdzieś dalej. Słuchajcie, trochę mi przeszkadzają te dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nie wiem, jakie wy macie odczucia, jak gracie. Mam wrażenie, że y, tych użytkowników przez to jest więcej. Strasznie się wszyscy <laughs> przepychają, jak zawsze w Icy Heights. Tutaj muszę uważać, żeby mnie żadna kula nie staranowała. Dobra, teraz mnie strasznie pospychali na dół. Ale mimo to będę próbowała się tutaj przecisnąć. O nie, o nie, kula mnie potarmosiła, słuchajcie, o nie, i kolejna mnie przepchnęła. Ale mam pecha, słuchajcie, trzy kule naraz mnie zepchnęły. No nie, w ogóle tato nie wiem, co ona mi zrobiła, ale ona mnie zepchnęła totalnie na dół. Nie, nie dam rady, w ogóle nie ma szans. Zobaczcie, ile osób już jest na mecie. Chyba pierwszy raz w życiu tak źle mi poszło w Icy Heights. No co się dzieje? Trafiam na same kule. Czy ich jest więcej niż zwykle? Odpadłam! Koniec rundy. Szybko wychodzę i robię kolejne losowanie. No przecież jak to jest możliwe, żebym nie dostała się nawet w ogóle do finału? Nie mogę na to pozwolić, więc szybko kolejne losowanie. Już teraz chyba będę się modliła, żeby nie wylosować Icy Heights. No co to była za runda teraz? Totalnie mi nie poszło. Spin Go Around. Może tym razem będzie lepiej. I uwaga, próbujemy. Startujemy. I uwaga, uwaga, ja nigdy nie idę tutaj środkiem, bo się zawsze boję tam tych dziwnych platform, które nas... O matko, czy tutaj jest więcej przeszkód, czy ja po prostu sobie gorzej radzę? Jakoś mam wrażenie, że mi się coraz gorzej tutaj biega. Dobra, zawsze sobie idę tutaj też bokiem. Ta platforma fajnie przyspieszała, ta niestety zwalnia, więc sobie biegnę tutaj górą.
Dobra, teraz tutaj, tutaj, tutaj. Jestem bezpieczna. Teraz tutaj ostatnia platforma, żeby dobrze wycelować. Jest! Tutaj na pewno się uda, bo jestem, słuchajcie, w pierwszej piątce. Doleciałam na czwartym miejscu do mety. Czekamy na resztę użytkowników. Ale mają niektórzy fajne skórki. Faktycznie będę teraz zwracała bardziej uwagę na to losowanie. Może, może uda mi się coś fajnego wylosować i jeszcze taką skórkę sobie zmienić. Dobra, mamy, słuchajcie, szesnaście osób. Koniec rundy. Tak więc zaraz kolejne ściganie i uwaga, uwaga, co tym razem się wylosuje? Zobaczymy. Mm, dobra, teraz byle nie Icy Heights, bo mi strasznie źle w nim poszło i już mam, słuchajcie, uraz. Chyba nie, chyba nie będzie aż tak źle. Uwaga. Losowanie, losowanie, losowanie i... O nie, jeszcze gorzej! Space Race! O matko, ja chyba nigdy tego nie przeszłam do końca. Ale będziemy próbować. Mimo wszystko nie będę się poddawać. Tutaj się strasznie dziwnie lata. O, zobaczcie, tutaj totalnie grawitacja nie istnieje, więc strasznie dziwnie się tutaj biega. Dobra, na górę. I na górę. I gdzie teraz? Gdzie teraz? Dobra, idę tam, gdzie inni, ale nie wiem, czy dobrze. Chyba dobrze. O nie, coś mnie odrzuciło. Mam nadzieję, że nie spadnę. Dobra, udało się nie spaść. Dobra, w którą stronę tutaj się teraz biegnie? W tą? O nie! No, poleciałam zgodnie ze strzałką, ale niestety mnie zwaliły te kamienie. Więc chyba jednak idę w przeciwną stronę. A nie, tutaj też są kamienie! Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. O nie, o nie, o nie, bo one mnie popchną zaraz. Dobra, cicho. A, spadłam! Już jedna osoba jest na mecie. Dwie osoby już są na mecie. O nie. Gdzie ta meta? Ja nigdy na niej nie byłam. Chciałabym tam bardzo być. Poczekajcie, zostawcie mi jedno miejsce. O nie, już pięć osób. Błagam, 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 zostawcie mi miejsce na mecie. Jedno miejsce zostało. O nie! Przed samą metą chyba odpadłam. Wydaje mi się, że tam po lewej stronie była meta. Szkoda, bo tak, ym, tak daleko nigdy w Space Race nie doszłam. Ale to już jakby dla mnie kolejne osiągnięcie, więc mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie dużo, dużo lepiej. Trzymajcie kciuki i oczywiście odwiedźcie mój kanał już jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!